Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Just Cause 2. Na początek kilka informacji. Jako że już był wrzucony odcinek 9, którego w zasadzie nikt nie oglądał, więc go usunąłem. I później w ogóle zastanawiałem się nad sensem kontynuowania tej serii. Zastanawiałem się, czy nie będzie najlepszym rozwiązaniem po prostu usunąć wszystkie odcinki Just Cause'a z mojego kanału, skoro i tak nikt nie ogląda. Ale później stwierdziłem, że jednak trochę szkoda, bo jednak trochę czasu zajęło wrzucanie tego wszystkiego na YouTube, także zostawiam te odcinki, które już są, ale żeby nie było, że po prostu przerywam nagrywanie serii, że jej nie kończę, to postanowiłem sobie, jako że i tak nagrywałem wiele, wiele po prostu, znaczy niewiele w zasadzie nagrywałem, a większość misji wykonywałem... Zaraz, wróć. Wszystkie takie przejmowanie osad, szukanie znajdziek robiłem sobie to bez nagrywania. Nagrywałem tylko misje poboczne i jak również dla agencji. Ale jednak misji jest bardzo dużo, a ponieważ i tak nie ma oglądalności, także postanowiłem, że aby szybko skończyć serię, to będę chciał nagrać tylko pozostałe misje dla agencji, jako że misji w grze jest 7, 3 już nagrane i wrzucone na YouTube'a, więc nagram jeszcze tylko 4 misje właśnie głównego wątku fabularnego i na tym zakończę serię Just Cause 2. No cóż, skoro nie spotkała się z popularnością, także nie ma sensu tutaj nagrywać jej na 100%, bo gdybym chciał nagrywać wszystkie misje, które przechodzę i tak dalej, to odcinków by było naprawdę kilkaset. Także trudno. Nagram tylko 4 misje dla agencji, oczywiście w jakichś tam odstępach czasu, bo najpierw będę je sobie musiał odblokować bez nagrywania. Ale dzisiaj już mam odblokowaną misję czwartą. Jako tutaj widzicie, naprzyjmowane mam tu trochę osad już. Robiłem sobie to bez nagrywania. Tutaj też parę osad na pustyni. Tak więc misja mi się już odblokowała. I później jak ją przejdę, to będę znowu trochę sobie grał bez nagrywania, żeby odblokować misję piątą i tak dalej. Więc zaczynajmy.
Glad to see you two have kissed and made up.
Agency has all the dirty details now, buddy. So the heat is off.
Right. And we have more pressing matters. Remember Jade Tan?
How could I forget?
Well, Blaine's ratted her out too. She was lifted by the Panauan Secret Service while researching the presence of international intelligence on Panau. From what we know of this regime, they'll torture her without asking Questions. We've got to find her. Fast.
Those guys don't hold back on torture.
Look at this little bird. She really missed agency hard. She's all yours.
Wow. Niezły zboczek z tego prezydenta. Dobra. Moment. Chcę wsiąść do tej bryki. O tak. Liczba prowadzonych pojazdów mi wzrosła do 70. No i o tak ma być. 4 kilometry trzeba przelecieć. Cholera, ląduj, zapomniałem amunicji. Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie. Dawajcie. Amunicja. C4. O, jakie tutaj różne statki cumują. Ale tam lecimy, lecimy, nie ma czasu. Nie wiem, czy nagram tą misję w jednej części, czy po prostu w dwóch odcinkach. Żeby nie było takie strasznie długie. Co prawda nie powinno mi to robić różnicy, bo i tak nikt nie obejrzy tego. Ale to już nie chodzi nawet o to, tylko o sam fakt.
That damn Swede got the spine of a jellyfish. Gone and put the finger on Tan. And she ain't just a pretty face, Rico. She got brains. Last contact we had, she was close to learning about Panay's plans and who's causing all this trouble. We need her back. Fast.
You don't think she's dead already?
Not before they put the screws on her. Now go to the facility where they're keeping Tan. Then cause as much chaos as possible. That should flush 'em out.
Okej.
Remember, check your PDA if you don't know what to do.
Więc tak. To już nie chodzi o to, że nagrywanie tego odcinka, że odcinek będzie za długi, bo to bez znaczenia. Chodzi o to po prostu, że jakby był długi, to by dużo ważył, a jakby dużo ważył, to by mi się długo wrzucał na YouTube'a. Także robię to dla własnej wygody. Tak więc nie chcę, żeby odcinek był za długi. Ale się wleczy ten helikopter, nie da się go przyspieszyć jakoś. Ruszaj się, gracie. Kurde no. Jakby Apache tak latały w Iraku, to by były łatwym celem dla irackich rakiet. W zasadzie to radzieckich rakiet, które zostały zakupione przez Irakijczyków albo pozostały po jakichś tam zamierzchłych wojnach i bataliach.
Baza wojskowa. Taka tutaj. W górach ukryta. Bo gdzie by inaczej ukryć bazę? Albo w górach, albo w dżungli, albo na pustyni. Najlepiej, nie?
All personnel to your posts! We have an incoming unknown aircraft, possibly hostile.
Już przeżywacie? Ja się wami zajmę, zasrańce. Tylko na razie jesteście, kurna, widzę, poza zasięgiem. Poza zasięgiem sieci.
Okay, here we are. Now go cause as much damage as you possibly can, and squeeze them out.
O, o.
Get out! SAMs are on your ass!
Rakiety.
Launching missile.
Gdzie te cholerne rakiety? Dobra, może się będę dużo ruszał, to mnie nie trafią.
Missile locked on target.
O cholera, dostałem. I'm hit! I'm fucking hit! Skąd lecą te rakiety zasrane? Gdzie oni mają te swoje...
Missile launched.
Jest. Muszę zniżyć lot. Wow, jak było blisko. Ale by mnie siekło. Ja nie mam zamiaru tu z buta latać.
Launching missile.
O! By mnie trafiło. Dobra, jedziemy. Gdzie jest kolejna? Gdzie ona? Skąd ona leciała? Kurde.
Missile launched.
A, tu jest! Popierdółka mała i ja jej nie widziałem. Tego chyba się tak nie rozwali. Dobra, polatam sobie jeszcze. Chyba że mnie zestrzelą. Dobra. Co tam jeszcze? Coś od frontu, może jakieś ten, baraki. Satelity. Okej, mogą być satelity.
Tu już nie ma nic na dole, jak widzę. Tu jeszcze jest satelita. Traf ty w to, głupi śmigłowcu. Dobra. Ale to i tak nie o to chodzi, bo ja muszę tu stację wentylacyjną niszczyć. Dobra, ląduję. Gdzie? Tylko gdzie? Tu sobie wyląduję na tym murku. Spokój, nie strzelać. Nie strzelać, mówię. Ta. Snajper. Dupek. Siedzieć. Cholera! Dobra, myślę, że to będzie... Trzeba to zniszczyć. Kurde, przetrwało. Siedź tam. Skubane twarde. No kurde, przecież was tu nie było. Skąd się wzięliście? Kurzaj, debilizm gier. W takim tempie to mi to braknie, kurde, tych C4. Granata. Masz granata. Już. Dobra, uspokoiliście się. Żadnej spektakularnej, kurczę. A jednak.
Yep, you smashed it all up. Way to cause havoc, amigo. Now go on.
Okej.
There's more stuff to destroy up ahead.
Co ty nie powiesz, stary? Co tam macie w amunicji? Dobra. Kolejne gówno, gdzie ono jest? Także dzisiaj myślę, że zniszczę w tym odcinku stacje wentylacyjne, a dalszą część tej misji będziemy rozwalać później. Gdzie ja się wpieprzyłem? No tu mnie jeszcze nie było, no nie. Teraz zginę. Ja pierdzielę.
Idź stąd, idioto. Gdzie jest mój śmigłowiec? Nie będę się tak z wami bawił. Nie to, ale debil, no po prostu totalny kretyn. Weź ty wsiądź w to, bo ty łazić nie umiesz, lepiej poleć. Rusz to dupsko. Macie za karę. Nie miluchy. Poszło. Dobrze. Gnij się, frajerze, gnij. To już poszło. To też. To też. Cofaj się, cofaj się. Kurde, nie mogę z takim kątem. Ląduj, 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 ląduj. I teraz wal w to. Dobra.
They've got mounted gunners, Rico. Be careful.
Kto tam napieprza do mnie? Z czym do ludzi? No. Poszło. Jak widać, granatami też można sobie poradzić.
Yeehaw! This area is a pile of old rubble. Now move on to the next one, hombre.
Gdzieś tu była jeszcze chyba znajdźka jakaś. O-o. Nie gorączkuj się, człowieku. Jedziemy dalej. No wsiadaj! No. Lecimy do kolejnych dwóch stacji wentylacyjnych. Przewentylujemy sobie coś.
O, tego to ja nie lubię niszczyć. Naprawdę. Nawet nie będę chyba próbował.
Uh-oh. Rocket launcher guy in the base, Rico.
O, o. Where are you? Bitch. O ty mendo! Mój piękny śmigłowiec. Fajny motor. Ale już takim jechałem. To nie będę się nim tam bawił. No, gdzie jesteście, głupki? Nie ma nikogo? Ja stąd idę. Teraz muszę, kurde, lecieć tam. Stój, stój, stój. Widziałem coś fajnego.
Okay, it's working. I've intercepted some radio bits and pieces here. They're fixing to abandon base with Jade. Keep doing the destructo, amigo, and we'll get them yet.
Dobra, dobra. Zaraz się tam przejdę. Kawałek drogi jest, nie? Ale co tam? Sam jesteś bastard.
Hostile spotted! Attack! Attack!
Sniper. Sniper ready. Leżeć. Pancerz, pancerz. Okej. Siedzieć. O, nie mam amunicji. To niedobrze. Spokój, wy nie widzicie, że wysadzam. Dobra. Załatwione.
Doors are open and the party's on, Rico. I want you inside the house by the edge of the cliff.
Okej. Tylko nie mam transportu. Ale ciebie to nie obchodzi. Ach, te firmy. Dobra, jedziemy. Nie, 900 metrów. Jeszcze nie aż tak daleko. Przejedziemy się tam. Trochę tutaj zadymy zrobiłem. Ale oczywiście, żeby na 100% to wszystko rozpieprzyć, to jeszcze trochę by się zeszło. No. Gdzie to wejście jest? Chyba z drugiej strony. To idziemy z drugiej strony. Tak, doładować się nigdy nie zaszkodzi. O, coś tu jest. To też się przyda. Dobra. Gdzie jest to wejście głupie? Na dole? Nie. 100 metrów. 80. Gdzie to jest? Niżej, wyżej, cholera. Nie wiem. Gdzie to jest? Pod spodem chyba. A może nie? Nie. Tutaj nie ma żadnego wejścia. To chyba z tej strony będzie. Tak. Ląduj tu, idioto. Dobra. Wchodzimy do środka. Ninja? Lol.
I hate ninjas.
Enemy located. All units attack on site.
Lol. Ninja też człowiek. Jak widać.
Chinga, she's not here.
O! Łódź podwodna. Dobra. Następną część tej misji pokażę w kolejnym odcinku.